Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na makijaż okolicznościowy, który będzie odpowiedni na każdą okoliczność. Będzie to makijaż wykonany kosmetykami drogeryjnymi, także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Na twarzy mam już nałożoną pielęgnację i makijaż zacznę od nałożenia bazy wygładzającej. U mnie to jest baza z Paese. Ta baza doskonale przygotowuje skórę do makijażu, ułatwia nakładanie podkładów oraz innych kosmetyków. Przeznaczona jest do cery suchej, normalnej i wrażliwej. Zawiera witaminę E oraz olej z makadamia, także oprócz tego jest nawilżająca i bardzo dobrze przedłuża trwałość makijażu. I ja tą bazę nakładam tylko tutaj, gdzie mam rozszerzone pory, czyli tutaj na środku czoła, nos, okolice ust i broda. Na boki twarzy nałożę bazę nawilżającą. U mnie to jest również baza z Paese. Ta baza jest bardzo lekka, ma żelową konsystencję, bardzo szybko się wchłania, nawilża skórę i przedłuża trwałość makijażu. Ja tą bazę bardzo lubię właśnie ze względu na to, że jest bardzo lekka i nawilżająca, a ja mam suchą skórę, więc no, takie bazy bardzo dobrze się u mnie sprawdzają. Też nie zakładam, nie nakładam tej bazy zbyt dużo. Pod oczy nakładam bazę nawilżającą przeznaczoną do okolicy pod oczami. Również z Paese jest to taka baza krem. Ta baza ma bardzo lekką formułę, bardzo szybko się wchłania i dzięki temu stanowi doskonałą bazę pod korektor. Zapobiega wchodzeniu korektora w załamania skóry i przedłuża trwałość makijażu. A oprócz tego dobrze nawilża delikatną skórę pod oczami. Odczekałam chwilę, aż bazy delikatnie się wchłoną i przechodzę do podkładu. Ja w takich makijażach okolicznościowych na większe wyjścia nie eksperymentuję z kosmetykami. Stawiam na sprawdzone kosmetyki, które wiem, jak się zachowują na mojej skórze. I zazwyczaj w takich makijażach wybieram podkład L'Oreal. To jest ten Infallible wersja Fresh Wear. Dzisiaj mam numer sto dwadzieścia Vanilla. Najpierw podkład nakładam sobie palcami, rozcieram na skórze, a później go wpracowuję gąbką. Ten podkład jest długotrwały, bardzo dobrze kryje, ale nie tworzy efektu maski. Zawiera również kwas hialuronowy, dzięki czemu jest nawilżający. I jak już mam rozprowadzony podkład, to go teraz wklepuję sobie gąbką, żeby jeszcze lepiej scalić podkład ze skórą.
Tutaj, gdzie mam jeszcze jakieś niedoskonałości, to sobie dokładam odrobinę tego podkładu, aby wszystko ładnie przykryć. Nie zapomnijcie również o przeciągnięciu podkładu na szyję. A jeżeli macie sukienki z dużym dekoltem, no to również y, przeciągnijcie sobie odrobinę podkładu y, na dekolt, żeby wyrównać koloryt, ponieważ y, często tutaj ta skóra jest y, zaczerwieniona, zwłaszcza latem. Na usta nakładam maseczkę z N A M, żeby usta nawilżyć i przygotować do makijażu. I przechodzę do korektora pod oczy. U mnie będzie to korektor L'Oreal z serii True Match. To jest ta wersja rozświetlająca pod oczy. To jest lekki korektor. Ja mam go w odcieniu jeden dwa Ivory Beige. To jest dosyć ciemny kolor, natomiast jak jestem opalona, to ten kolor mi się sprawdza. Wklepuję go taką mini gąbeczką. Również przeciągam sobie delikatnie na płatki nosa, żeby tutaj jeszcze zredukować zaczerwienienie i również odrobinę nakładam na powieki, żeby wyrównać koloryt, żeby tutaj ujednolicić tą powiekę. Teraz przypudruję korektor pod oczami. Ja wybieram puder z Paese Puff Cloud. Nakładam tego pudru niewiele, tylko tyle, żeby mi się korektor nie przesuwał. Nie chcę obciążać skóry pod oczami. Naprawdę niewielka ilość. Teraz przypudruję sobie całą twarz. Ja wybieram puder z N A M Satin Loose Powder. Ten puder przepięknie wygląda na skórze. Nie daje efektu takiego suchego matu i bardzo ładnie utrwala makijaż. Teraz podkreślam sobie delikatnie brwi. Ja bardzo lubię te kredki do brwi z Eveline. I najpierw taką trójkątną kredką delikatnie sobie zaznaczam brwi. Teraz taką precyzyjną kredką również z Eveline podkreślam podstawę brwi oraz dorysowuję sobie kilka pojedynczych włosków. Teraz korektorem czyszczę sobie okolice pod brwiami. Takim płaskim pędzelkiem nakładam odrobinę korektora. Teraz nakładam na twarz bronzer, róż i rozświetlacz. U mnie będą to dzisiaj kosmetyki z Kobo. Ten bronzer ma taki przepiękny, ciepły kolor, idealny na lato. I w ogóle opakowanie jest bardzo ładne.
Ocieplam sobie delikatnie twarz tym bronzerem i pozostałością, którą mam na pędzlu, delikatnie konturuję sobie nos. Róż również z tej samej serii z Kobo. Też ma przepiękne opakowanie. I to jest taki odcień różu. Ten róż jest intensywnie napigmentowany, natomiast ja go nakładam bardzo niewielką ilość. Tak tylko, żeby ożywić skórę i odświeżyć makijaż. Jako rozświetlacza użyję pudru rozświetlającego również z Kobo. Opakowanie jest również prześliczne, złote, mieniące się. Tak wygląda odcień tego pudru rozświetlającego. I mimo że to jest puder, on się bardzo dobrze będzie sprawdzał jako rozświetlacz. Nie ma jakichś dużych drobinek, więc będzie pasował większości osób. To jest taki szampański odcień, ale ciemniejszy szampański. I również nakładam sobie tutaj na łuk Kupidyna. Teraz przechodzimy do makijażu oczu. Użyję bazy pod cienie z Glam Shopu. Bazę nakładam sobie takim syntetycznym, płaskim pędzelkiem. On jest dosyć spory i nakładanie tej bazy trwa dosłownie chwilkę. Teraz nakładam kremowy cień, również z Glam Shopu o nazwie Opalony. I ten odcień jest bardzo neutralny, będzie pasował większości osób. I nakładam go takim syntetycznym pędzlem. Rozcieram sobie ten cień ku górze i przyciągam sobie ten cień w stronę wewnętrznego kącika. Teraz biorę sobie czysty pędzelek i delikatnie rozblendowuję ten kremowy cień. Na zewnętrzny kącik oka nałożę sobie cień z palety Ballada z Glam Shopu i będzie to cień Oddanie. I nakładam go sobie takim puchatym pędzelkiem. To jest również Glam Shop O sto osiemnaście. Dokładnie tam, gdzie nakładałam ten brązowy, kremowy cień. Tak, żeby zagruntować ten cień kremowy. Ten cień Oddanie ma bardzo podobny odcień do tego kremowego cienia, który nakładałam wcześniej, więc one będą dobrym duetem.
I od razu blenduję sobie granice. Teraz na środek powieki nakładam sobie bazę pod pigmenty N Y X Glitter Primer. Odrobinę tej bazy nakładam takim płaskim pędzelkiem, można też palcem, ale ze względu na to, że ja mam długie dosyć paznokcie, to łatwiej mi będzie to robić pędzelkiem. I takim płaskim pędzlem nałożę sobie ten cień Ekscytacja. Strzepuję sobie pędzelek, żeby ten cień mi się nie osypał, ponieważ już mam makijaż twarzy zrobiony, więc zależy mi, żeby te drobinki nie były na całej twarzy. I tak go sobie delikatnie wklepuję. On również bardzo ładnie pasuje do tego cienia Oddanie. Puchatym pędzelkiem delikatnie sobie rozblendowuję jeszcze ten cień. I na granicy tych dwóch cieni nałożę sobie cień Szaleństwo. Tak dosłownie odrobinkę, żeby tutaj ładnie połączyć te cienie. Teraz wracam do tego cienia Oddanie i tym samym pędzelkiem sobie tutaj jeszcze delikatnie to wszystko blenduję. Przechodzę do tego najjaśniejszego cienia z palety, to jest cień Niewinność. I tym cieniem sobie tutaj delikatnie rozjaśniam wewnętrzny kącik oraz go tak delikatnie jeszcze blenduję na ku górze i czyszczę sobie tutaj. Ten sam cień nakładam również pod łuk brwiowy, żeby tutaj tą okolicę delikatnie rozjaśnić. Wracam sobie do pędzla, którym nakładałam cień Oddanie i to jeszcze delikatnie blenduję. Już nie dokładam sobie cienia na ten pędzel, tylko tą resztką, która mi została na pędzlu. Na dolną powiekę również nakładam sobie ten cień Oddanie i delikatnie łączę go z górną powieką.
I wracam sobie do cienia Niewinność, czyli tego najjaśniejszego. I jeszcze tutaj delikatnie dokładam sobie na dolną powiekę, żeby tutaj ten wewnętrzny kącik rozświetlić. Teraz biorę brązową kredkę z Eveline Variete, to jest numer zero dwa i tą kredką będę rysowała sobie kreskę. I biorę sobie teraz taki płaski pędzelek i tym najciemniejszym cieniem z palety, to jest cień na zawsze, będę sobie tą kredkę rozcierać. Odrobinę tego cienia oczywiście otrzepuję, żeby mi się nie osypał. I najpierw maluję kreskę na jednym oku, rozcieram i dopiero przechodzę do drugiego, ponieważ to jest kredka wodoodporna, zastygająca. Makijaż oczu skończony, rzęsy wytuszowałam wodoodpornym tuszem z Eveline z serii Variete oraz przykleiłam sztuczne rzęsy, to są rzęsy z Essence połówki numer zero trzy. I przechodzimy do makijażu ust. Usta obrysuję konturówką, to jest taka wykręcana konturówka z Eveline numer zero pięć. I teraz usta pomaluję pomadką, to jest pomadka z Eveline, również z serii Variete numer zero pięć. Bardzo lubię tą pomadkę, ponieważ ona jest nawilżająca, to nie jest taka długotrwała pomadka, natomiast nie ma problemu, żeby ją sobie dołożyć. I ona jest nawilżająca, więc te usta nie są przesuszone. I tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że taki makijaż przypadł Wam do gustu. Ten makijaż będzie odpowiedni dla większości osób. Będzie pasował świetnie dla osób, które mają tęczówkę brązową, niebieską czy zieloną. Jest bardzo uniwersalnym makijażem. Oczywiście można go dowolnie modyfikować, na przykład zmieniając sobie kolor ust na taki, jaki Wam najbardziej pasuje, jaki najbardziej lubicie. W opisie znajdziecie pełną listę użytych przeze mnie kosmetyków. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym makijażu, czy Wam się podobał. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o łapkę w górę oraz subskrypcję kanału. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam do następnego filmu.